Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym rozpoczęła się inwestycja związana z poszerzaniem Alei Bolesława Krzywoustego. To poszerzanie ma na celu wygospodarowanie trzeciego dodatkowego pasa, z którego będą korzystały autobusy. Dodatkowy pas, który będzie mógł być wykorzystywany przez komunikację autobusową, będzie korzystny nie tylko dla pasażerów, ale również dla kierowców, bo w tej chwili kierowcy muszą dzielić jeden pas z komunikacją autobusową. Po wybudowaniu trzeciego pasa ta sytuacja ulegnie zmianie, bo dużo płynniejszy będzie ruch zarówno komunikacji autobusowej, jak i komunikacji indywidualnej. Inwestycja przewiduje budowę dodatkowego pasa dla autobusów na odcinku tysiąca dwustu czterdziestu metrów, a więc jest to odcinek ponad jednego kilometra. Buspas powstanie na jezdni prowadzącej ruch kołowy do centrum, dokładnie na odcinku od zjazdu z mostów nad rzeką Widawą aż do skrzyżowania z ulicą Brücknera i Aleją Poprzeczną. Koszt inwestycji nie przekroczy miliona złotych dziewięciuset tysięcy. Zakładamy, że wszystkie prace będziemy mogli wykonać do września. Buspas dla autobusów będzie wyznaczony na skrajnym prawym pasie po to, żeby płynnie przeprowadzić komunikację autobusową od wysokości wiaduktu na, w ulicy Kowalskiej na jezdnię boczną sąsiadującą bezpośrednio z parkingiem Centrum Handlowego Korona. Także na całym odcinku kierowcy nie będą z tego tytułu mieli zabranego ani jednego centymetra jezdni i po zakończeniu całej inwestycji na długości tysiąca dwustu czterdziestu metrów będą mieli do wyłącznej dyspozycji dwa pasy ruchu.